Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w drugim odcinku. Proponuję dzisiaj pogadać o pędzlach. Pędzle do akwareli możemy podzielić na pędzle ze względu na włosie, kształt i firmę. Tak, pi razy drzwi. Podstawowa wiedza, jaką musicie mieć, to kilka firm, których musicie znać, kilka kształtów, które trzeba poznać i włosie, o jakim powinniście pamiętać przy zakupie. Ceny oczywiście różnią się w zależności od włosia i przydatności <laughs> pędzla, ale nie są jak gdyby miarą jakości pędzla. Podstawowe sprawy, które musimy znać, to włosie. Na przykład tu mamy sobola, tu mamy kunę chińską, tu mamy wiewiórkę, tu mamy kucyka, tu mamy sztuczne włosie, które imituje naturalne, tu mamy sztuczne włosie i tu mamy sobola bodajże. Podstawowa zasada przy wyborze pędzla to to, czego będziecie potrzebować. Na pewno musicie mieć pędzel płaski. Będę pokazywała tylko i wyłącznie na jednym kolorze, żeby nie było żadnych. Pędzel płaski robi ślad prosty. Możemy nawet cieniutkie kreski budować. Pędzel okrągły. Cieniutkie kreski, w zależności od tego, jaki gruby pędzel.
To było włosie sztuczne. Teraz mamy włosie z wiewiórki. Wiewiórka charakteryzuje się tym, że jest bardzo miękka, delikatna i bardzo mocno poddaje się waszym ruchom dłoni. Też płaski. Jest bardziej miękka niż te sztuczne. Trzeba ręką poruszać delikatniej, bez takich mocnych nacisków, ponieważ zbiera dużo farby, natomiast błyskawicznie ją oddaje, w związku z tym ruch pędzla musi być bardzo precyzyjny. Tu mamy Van Gogha wyjętego z kompletu, to jest sobol. Cieniutki pędzelek. Cieniutkie pędzle dzielimy na taki jak ten, to jest kałanek. Tak. I drugi to ten, gdzie ten sobol? Sobolu jest. Drugi to ten, który się nazywa Rigger. Rigger to kształt włosia. Kształt włosia, który zbiera sporo wody. Przy tym kształcie, przy tej długości to on ma sporo wody w sobie. Służy przeważnie do wykonywania linii prostych, cieniutkich zaznaczeń, szczególików. Tu mamy włosie sztuczne. Firma Sworda. On udaje włosie naturalne, świetnie się nim maluje, znakomicie się spisuje. Tak zwany pędzel szablowy. Sztylet. Szlaper. Widzicie? On jest ścięty. Ciągnie włosie, ciągnie farbę. Można nim zarówno robić cieniutkie, delikatne linie, jak i szerokie pociągnięcia. Dobra, jedziemy dalej. Nie ma czasu. Później krzyczą na mnie, że za długie filmy nagrywam. Nic się na nich nie dzieje. Dajemy dalej. To jest pędzel z kuny. Chińczyk, który kupiłam w komplecie. Aha, kudły kozie. Tfu, kocie, kocie. Nie mam kozy, mam kota. Dwa koty.
Dobra, jedziemy. O, takie pędzle Chińczyki służą przeważnie do kaligrafii. Oni w trakcie kaligrafii robią specjalne ruchy ręką, które są głęboko przemyślane i potrafią nimi narysować właściwie każdy kształt. Zarówno szeroki, jak i wąziutki. Dobra, idziemy dalej. To znowu mamy Rowneya. To jest sztuczne włosie znakomitej jakości. Tutaj w tym pędzlu widać, że pędzel jest przeznaczony w trakcie malowania, wyczuwa się to, on się tak sprężynuje. I takie włosie właśnie plastikowe, sztuczne, często właśnie tak się ugina i odchyla z powrotem. Ugina i odchyla z powrotem. Takie duże pędzle to przeważnie się używa do albo bardzo dużych powierzchni, albo nakładania różnego rodzaju zabezpieczeń, werniksów i tak dalej. Następny pędzelek. Tu mamy pędzelek specyficzny. To jest znowu Chińczyk. Chińczyk z włosia kozy. To włosie kozy charakteryzuje się tym, że nie trzyma kształtu. W momencie, kiedy... Czekajcie, muszę wyjąć to. O, tu. W momencie, kiedy ja go wytrę z tej wody, on będzie dalej miał farbę, ale zobaczcie, co się dzieje. On stracił swój poprzedni kształt. Dzięki temu możemy robić różnego rodzaju plamki. Małe, duże, delikatne, większe, mniejsze. W zależności od tego, jak dużo wody w nim będzie. O, widać to doskonale, że ciapki, które zostawia, są nieregularne. Jedziemy dalej. Pędzel wachlarzykowy, używany przeze mnie właściwie prawie wcale, bardzo rzadko. Ludzie przeważnie używają go do robienia korony drzew, kwiatków, jakichś roślinności.
Ten jest akurat sztuczne włosie, więc nic specjalnego nie jest, no ale mam. Następny pędzelek sztuczny. Jak zauważyliście, większość pędzli, które mam, to są sztuczne. Sama ze zdziwieniem stwierdzam. Okrągły, średniej grubości. To jest szósteczka. Znowu Rowneya. Dobra. Pędzelek. Tu mamy renesans, pędzelek, bo bodajże to będzie kuna, tak. Tu mamy języczek. Był skrócony mój języczek, dlatego że jechał ze mną na plener i wtedy trzeba się było upchnąć. Widzicie? Zostawia takie cieniutkie, wąziutkie, bardzo ładne do metody suchej. Dobra. Następny kałaneczek, Chińczyk jakiś. Tak. Kałaneczek, delikatny, cieniusieńki, maluteńki. Z włosa bodajże kucyka. I teraz przechodzimy, proszę Państwa, do ciekawostek, które dla Was przygotowałam, ponieważ malować można nie tylko. O, jeszcze mamy kozę płaską, płaską kozę. Tu mamy konika, kucyka, langnickel. No moje pędzelki, jak widać po zużyciu, mają swoje lata. W związku z tym, w związku z tym widzicie, kucyk jest taki bardziej sztywny niż wiewióra. Gdzie ja mam wiewiórę? Dlaczego Wam nie pokazałam wiewiórki? Już szukamy wiewiórę. Wiewióro. Chodźcie tu. Tu są jakieś wiewióry. Dobra. Może być coś tam. Wiewiórka ma charakterystyczny kolor. Gdzie tu, żeby było widać ten kolor? Tu na tym może będzie widać. Wiewiórka ma charakterystyczny kolor włosia. W miejscu brązu są przetykane włoski takie ciut jaśniejsze, jakby białawe. To widać. Ona się rozczapirzy. Jak jest sucha, natomiast jak jest mokra, to robi piękny czubeczek, dzióbeczek. Wiewiórka charakteryzuje się tym, że jest bardzo, bardzo miękka.
Jest bardziej miękka niż wszystkie dotychczasowe pędzle, o których mówiłam. Łącznie z sobolem. Ja niespecjalnie robię wiewiórkę, dlatego właśnie, że nie maluję tam, gdzie ja chcę, <laughs> tylko ma swoje, yy, swoje pociągnięcia, jak gdyby włos jechał za własnym wyczuciem, a, a nie za moim. Dobra, to była wiewiórka. A teraz ciekawostki. Tu mamy pędzeleczek, który można kształtować poprzez opalanie i wycinanie i cięcie go. To jest pędzel z trawy. Także jak widzicie, pędzle nie muszą być tylko wykonane z włosia, mogą być też wykonane z innych różnych rzeczy. Tu mamy na przykład trawę. Tu mamy trawę, którą nie mogę użyć. No dobrze. Tu mamy pędzel, który myślałam, że będę używać jak szalona. On się nadaje tylko i wyłącznie do wyjazdów, ponieważ no, niespecjalnie mi pasuje do ręki. Jest za krótki, nie umiem sobie za bardzo z nim radzić. To naciskanie tej wody tam w środku, co jest, jest pędzelek z pojemnikiem na wodę. Nie dozuję tej wody tyle, ile by się chciało. Raz za dużo, raz za mało. W związku z tym, no ja nie jestem przekonana. Ale mam, mam, a jakże wszyscy mają, ja też mam. Następna rzecz, którą możecie używać, to jest do embossingu i chyba przy pazurach można kupić. Zaraz, poczekajcie, muszę więcej farby dać, żeby było coś widać. Robimy farbę, nakładamy, a następnie rysujemy naszym wyciskaczem. To może być patyczek, to może być jakikolwiek czubeczek, to byle nie nożyczki, bo ten ma dwa okrągłe, dwa okrągłe, dwie okrągłe kuleczki, które można po prostu rysować nimi jak się chce, co się chce. W miejscu, w którym narysowaliście coś, zostaje ciemniejszy ślad.
Następne to oczywiście nieodłączna każdego akwarelisty szczotka do zębów. Dajemy efekt pryskania i delikatnych przejść tonalnych. Szczotka do zębów. Gdzie mamy? Tu mamy chusteczkę. Następna sprawa to pędzel, którego zniszczyliśmy w procesie innych działań twórczych, czyli po prostu jest zjechany. Taki pędzel, proszę Państwa, aha, właśnie coś jest poklejone, świste jakieś. Taki pędzel jest krzywy, parchaty, sztywny i teoretycznie do niczego się nie nadaje. I ten pędzel, proszę Państwa, ja używam do trawy wszelkiego rodzaju, wąziutkie. No, tak mi się. Trzeba z wyczuciem tej farby nakładać. Za dużo. Pędzel musi być na wpół tłusty, pusty, suchy. Pędzel musi być na wpół suchy, żeby można było nim malować. Robi albo kropeczki przepiękne, albo traweczki można nim malować. Dobra, dalej jedziemy. Następną rzecz, którą używam w akwarelce, to jest o, gąbka. Gąbkę moczymy, dajemy do farby, odciskamy troszeczkę i robimy ciapy. W ten sposób możemy duże powierzchnie szybko zamalować. Widać? Myślę, że widać. Może jakiś inny kolor wezmę, ciemniejszy, żeby było więcej. Dobra. Robimy ciapki z gąbki. Ciapki z gąbki to po prostu nasze pejzaże, kwiatuszki, drzewka można w ten sposób malować. Świetnie się spisuje. Tu mam gąbeczkę taką, która służy wybitnie do kosmetyków. Znakomicie się spisuje do zakładania dużych powierzchni.
Stempluje się po prostu. Dzięki temu szybko można założyć duży obszar delikatną lub ciemniejszą fakturą. Tfu, kolorem. Następna sprawa. Ja używam często w akwarelach takich rzeczy. To jest koronka. Co robimy z taką koronką? Musimy zmienić papier. No gdzie tu jest? Tu. Dobra. Koronka. Nasza koronka musi być zmoczona. Dużo farby. I do naszej koronki przykładamy. No i odciskamy. Zostają różne wzorki. W zależności od tego, jak gęstą farbę, lepiej gęstą, to z naszej koronki zostają wzorki odciśnięte. Później wystarczy je podkolorować, podmalować i mamy piękny wzorek. Tu, tu widać, gdzie ona szła. I już mamy wzoreczek, który możemy użyć w naszych akwarelkach. Ok. Następna rzecz, która służy do malowania akwarelami, to, ale myślę, że je powinnam pokazać Wam bardziej w farbach, jak będę robiła filmik, to mazaki akwarelowe. Takie mazaczki są w cenie około dziesięć złotych. Można je rozmywać wodą, rozrzedzać i zostawiają pigment na papierze w momencie, kiedy o, widać, jak zbiera pigment wodę. W zależności od tego, jakie mamy potrzeby do malowania. Dobra. I następna rzecz, też założę to w pędzlach, ale to jest ołówek akwarelowy i ten ołówek zachowuje się jak akwarelka.
Myślę, że to, czym będziecie malować, nie ma specjalnie znaczenia. Znaczenie ma to, <laughs> jak będziecie malować. Jeszcze jeden element do użycia to jest szpachla budowlana. Szpachla budowlana służy do robienia różnych wzorów. Zakładamy papier farbą. W zależności od tego, jaki wzorek, także wybieracie sobie, którą chcecie. I jedziemy. Jak widać, w zależności od tego, ile będziecie mieli farby nałożonej, teraz to można wysuszyć i położyć nowy kolor. Natomiast drugi wzorek Wam pokażę, no to wiadomo. I ciągniemy. Jak widać, zostają delikatne, delikatne niteczki, kreseczki. Różne rzeczy możemy robić z tego. Myślę, że dzisiejszy film spowoduje, że trochę inaczej spojrzycie na to, czym malujecie. Nie ma sensu wydawać kupy pieniędzy i milionów na pędzle, z których nie będziecie korzystać. Ja kilka takich mam, mimo że mam takiej ilości pędzli, że mogłabym obdzielić pół armii wojska, to korzystam z kilku. Myślę, że film był dla wszystkich, którzy zaczynają, których akwarelka bawi, którzy chcą zrobić z akwarelki zwykły obrazek nie dla wielkich mistrzów, nie dla wielkich artystów, nie dla profesjonalistów. Moje programy są dla Was, dla normalnych ludzi. Do miłego. Buziaczki, pa, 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 pa.